Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny film z serii Składamy komputer w danym przedziale cenowym. Teraz jest przedział trzy do trzy i pół tysiąca złotych i komputer będzie oparty na podstawce Intela. Oczywiście później zrobię komputer oparty na podstawce A M D dokładnie w tym samym przedziale cenowym. Temu komputerowi bliżej jest trzy i pół tysiąca niżeli trzy, trzy tysiące. Natomiast no, chciałem złożyć taki zestawik, żeby był zbalansowany i pod kątem renderingu, i pod kątem gier, żeby każdy mógł coś mieć tutaj dla siebie. Oczywiście możecie zmieniać tutaj sobie komponenty pod waszym kątem do tego, do czego będziecie używać komputera. Moje propozycje są takie. Płyta to jest ASRock Z siedemdziesiąt siedem Extreme cztery za niecałe pięćset złotych. Płyta z fajnym layoutem, bardzo mądrze rozplanowane na niej są wszystkie komponenty wejścia i, e, i rozłożenie wszystkich komponentów. Do tego ma SATA trzy oczywiście, ma U S B trzy zero, umożliwia uruchomienie kart i w trybie Crossfire, i w trybie S L I, także na pewno to jest jej niewątpliwym atutem. Ma porządną sekcję, dobrą sekcję zasilania, która umożliwi z pewnością na overclocking procesora. Także to jest moja propozycja. Procesor, jaki wybrałem pod tą płytę, to jest procesor i pięć trzy pięćset siedemdziesiąt K. K oznacza oczywiście odblokowany mnożnik i możemy go podkręcać. Oczywiście do tego musimy zaopatrzyć się w porządne chłodzenie, o tym będę mówił za chwilę. Jeżeli tutaj nie jesteście overclockerami, możecie spokojnie wybrać sobie inną płytę, inny procesor i w tym momencie zaoszczędzicie trochę pieniążków, możecie dołożyć sobie to do czegoś innego. E, także tutaj to jest procesor, jak mówię, i pięć. Dalej, pamięci dwa razy cztery gigabajty, moim zdaniem wystarczy i do renderingu prostych filmików, na przykład na YouTube'a, i do grania, bez niczego, nie powinno zabraknąć tutaj nikomu. E, to są pamięci ADATA, taktowane tysiąc sześćset megaherców z C L dziewięć, także bardzo przyzwoicie. Dysk, e, twardy standardowo W D Caviar Blue, pięćset gigabajtów na SATA trzy. E, tutaj nie wsadzałem S S D, ponieważ to podniosłoby koszt, natomiast możemy spokojnie, jeżeli wolicie na przykład wsadzić sobie tutaj dysk S S D kosztem procesora i płyty, jak najbardziej nie ma problemu. Wtedy jeszcze pewnie będziecie musieli obciąć troszkę pieniążków na karcie graficznej. Także moim zdaniem, e, wkładanie tutaj dysku S S D nie miało większego sensu, ponieważ musielibyśmy tutaj uszczuplać, e, pozostałe podzespoły. Ok, dalej, karta graficzna. Ja akurat wybrałem Gigabyte'a G T X sześćset sześćdziesiąt Titanium, dwa gigabajty, e, z chłodzeniem WindForce dwa. E, możecie sobie wybrać spokojnie kartę siedem dziewięćset pięćdziesiąt, ona będzie troszkę droższa, jakieś sto złotych, natomiast z pewnością delikatnie wydajniejsza. E, także tutaj wybór należy do Was, akurat moim wyborem była karta GeForce'a, e, od Nvidii. E, natomiast jak mówię, możecie sobie tutaj zmienić to spokojnie na kartę dziewięć siedemset, mm, siedem dziewięćset pięćdziesiąt, przepraszam.
E, Zasilacz standardowo Deus G jeden pięćset watów. Dlaczego akurat tak się uparłem tego zasilacza? Po pierwsze, jest to dobra jednostka, porządna, sprawdzona. Po drugie, bardzo dobrej cenie. Troszkę ona poszła teraz ta cena do góry. Nie wiem, czym jest spowodowane, ale jest troszkę wyższa o dziesięć złotych. Natomiast w tej cenie, w tym przedziale cenowym, moim zdaniem to jest jeden z najlepszych wyborów. Także tutaj on spokojnie poradzi sobie nawet z S L I z takimi dwoma kartami sześćset sześćdziesiąt Titanium, bez problemu je pociągnie i naprawdę polecam ten zasilacz. Obudowę również wybrałem od Silentium P C, jest to Gladius M czterdzieści. Fajna obudowa, słuchajcie, oczywiście to jest mój wybór, możecie wybrać sobie inną, bo może Wam się akurat ta nie podobać. Natomiast tutaj upchniecie wszystkie te podzespoły, o których mówiłem. Możecie ładnie pozarządzać sobie kablami. Mamy dodatkowo stację dokującą dla dysków trzy i pół i dwa i pół cala. Macie również regulatory obrotów wentylatorów. Także moim zdaniem fajna obudowa w bardzo przystępnej cenie. E, oczywiście wstawiłem jakiś tam napęd D V D, nagrywarkę D V D. Niekoniecznie trzeba to kupować, ale jest dla tych, którzy tego jeszcze używają. I oczywiście, jak mówiłem już wcześniej, ten procesor będziemy podkręcali, który wybrałem, czyli P trzy, trzy pięćset siedemdziesiąt K. Musimy mieć jakieś dobre chłodzenie, żeby to schłodziło. Także wybrałem Fortisa H E dwanaście dwadzieścia pięć. Moim zdaniem spokojnie sobie da radę z tym procesorem podkręconym na cztery i pół gigaherca z przyzwoitymi napięciami i nie będzie tutaj problemu, a cena naprawdę jest bardzo przyzwoita, bo niecałe sto trzydzieści złotych. Przypominam oczywiście, że dla wszystkich moich widzów i dla moich użytkowników mojego forum, e, I T P C kropka net kropka p l jest promocja w sklepie morele kropka net. Jeżeli zdecydujecie się na zakup, e, zestawu komputerowego, u nich właśnie, macie darmową wysyłkę plus jeszcze dwie opcje do wyboru, czyli albo pendrive'a za złotówkę, albo składanie tego komputera również za symboliczną złotówkę. Do tego celu musicie użyć kodów specjalnych. Te kody są podane w opisie tego filmu, cały opis promocji również w opisie tego filmu, jak i na moim forum, e, I T P C kropka net kropka p l. Także tyle z mojej strony. Ja bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu.